Witajcie, jestem Karolina i jestem certyfikowaną instruktorką Face Yogi i w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam zaprezentować tak zwane jeżyki albo piłeczki refleksologiczne. Rano są świetne na to, by zredukować opuchlizny, zastoje limfatyczne. Z kolei wieczorem, kiedy nasz organizm przerzuca się na tryb regeneracyjny, naruszają różne tkanki w naszej skórze, jeszcze szybciej się odbudowują i to jest bardziej efektywne. Zasadami takiego masażu jest to, żeby wykonywać około 10-15 ruchów na każdej części ciała, jaką masujemy. Ważne, żeby przed masażem wytonizować skórę, czyli przywrócić jej naturalne pH. I taki masaż możemy wykonywać ruchami poziomymi albo pionowymi. I możemy zacząć od szyi. Dalej przejdziemy do masażu naszych bruzdek nosowo-wargowych. I takie jeżyki fantastycznie ujędrniają naszą skórę i rozluźniają mięśnie. Dlatego też warto, a propos rozluźnienia mięśni, masować nasze szczęki, co jest tak zwaną terapią bruksizmu, czyli problemu zaciskania szczęk, które przyczyniają się do powstawania niekorzystnych zastojów limfatycznych na naszej twarzy, powstawania bruzdek. Masaż wokół oczu wykonujemy takimi okrągłymi ruchami, koniecznie w kierunku, w jakim pokazuję, ponieważ to jest ruch odpływu limfy. I czoło masujemy w ten sposób, pionowo albo poziomo. Takimi jeżykami można fantastycznie też sobie wymasować naszą skórę głowy, żeby stymulować porost włosów. Jeśli jesteście zainteresowani bardziej tymi jeżykami, to serdecznie Was zapraszam na moje warsztaty i zajęcia, jakie prowadzę, oraz na Facebooka i Instagrama, gdzie dzielę się różnego rodzaju ciekawostkami pielęgnacyjnymi. Więc mam nadzieję do zobaczenia wkrótce.